Witam wszystkich serdecznie na moim kanale Bednar TV Akwarystyka. A dzisiaj, jak widzicie w filmiku, moje silvery. Tutaj mamy przed sobą właśnie parkę. Zrobimy tutaj malutkie zbliżenie, żeby ich tutaj nie straszyć, bo gdzieś za 2 dni znowu złożą mi ikrę na stożku, więc nie będziemy ich tutaj denerwować. Także parka jest bardzo piękna. Troszkę tutaj nam się odbija światło, ale... A tutaj jest samiczka. I przejdziemy od razu do potomstwa. To jest najstarsze ich potomstwo. Są już oczywiście po pierwszej selekcji. Także jak możecie zauważyć, bardzo ładne sztuki zostały. Resztę wiadomo, co się nie nadaje, to się nie nadaje. Ryba musi być wybarwiona, ładna. Zresztą sami wiecie, jakie ryby sprzedaję. Nie jakieś koślawe i tak dalej.
To teraz ich nakarmimy. Damy tutaj taki miks. Ochotka, artemia i ikra morska. Także jak widzicie, apetyt dopisuje. Za chwilkę będzie tutaj pusto. Nawet jeden z drugim się bije o jedną ochotkę. Także maluszki rosną. Jak troszkę podrosną do odpowiednich rozmiarów, to oczywiście będą również w sprzedaży na moim OLX-ie. Ale na dzień dzisiejszy, jak widzicie, są malutkie, ale już ładnie się wybarwiają. Także będą śliczne skalarki.
W kolejnym odcinku Wam pokażę rio nanay F1, co u nich słychać, jak rosną i tak dalej. Również do mnie przyjadą nowe skalary, ale to dowiecie się w przyszłych odcinkach, bo na razie dogrywam transport, bo czasem jest z tym naprawdę ciężko. Jeszcze jak jest z bardzo daleka, ale myślę, że wszystko się uda. Że jak widzicie, maluszki sprzątają już po sobie. Ikry nie daję za dużo, bo większość jedzą. Artemię ochotkę. Płatki również wcinają. A ikrę to tak raz na 2 dni dostaną. Także co, to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli filmik się podobał i rybki, to dajcie oczywiście łapkę w górę, komentarzyk. Jeśli macie pytania, to śmiało pisać. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, lajkowania, oglądania moich poprzednich materiałów, również są ciekawe. Więc trzymajcie się, do następnego odcinka. Na razie, cześć.